Chciałbym Cię odnaleźć w zamyślonych oczach, usłyszeć Cię w deszczu albo szybkich krokach.
Dzień siódmy. Święta Maryjo. Święty Józef po Bogu najbardziej ukochał Maryję, swoją małżonkę. Całe życie poświęcił, aby ją ochraniać i opiekować się Jezusem. Wspólnie z nią podjął się wychowania małego Jezusa. Najpiękniejsze słowa, jakie mógł usłyszeć od anioła, to te: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki. Jezus jest błogosławionym, który przynosi błogosławieństwo. Wpatrując się w obraz naszej Matki, która oczekuje błogosławionego, być może zdołamy trochę zrozumieć tę obfitość. Mówienie dobrze, błogosławienie i zrozumiemy pojęcie daru. Dar Boga, który zostaje nam ukazany w obfitości Jego Syna, w Jego naturze, w obfitości Jego Matki, w łasce. Dar Boga, który zostaje ukazany jako błogosławieństwo. Błogosławionym z natury oraz błogosławionej z łaski, powiedział papież. To jest podarunek, który Bóg nam przekazuje i który chce zawsze podkreślać, pragnie budzić nieustannie w całym swoim objawieniu. Błogosławiona jesteś między niewiastami, ponieważ przyniosłaś nam błogosławionego. Ja jestem Matką Boga, ponieważ On żyje. On jest tym, który daje życie, błogosławiony. Papież w homilii wygłoszonej podczas mszy z okazji święta Matki Bożej z Guadalupe, patronki Ameryki. Pamiętam, jak kiedyś w pewnym sanktuarium, wspomniał papież Franciszek, byłem w konfesjonale, przed którym stała długa kolejka. Był tam też pewien chłopiec, bardzo nowoczesny, miał kolczyki, tatuaże, wszystkie te rzeczy.
I przyszedł mi opowiedzieć, co mu się przydarzyło. Był to wielki problem, trudny. I powiedział mi: opowiedziałem to wszystko mojej mamie, a moja mama mi powiedziała: idź do Matki Bożej, a ona ci powie, co masz robić. Oto kobieta posiadająca dar rady. Nie wiedziała, jak poradzić sobie z problemem syna, lecz wskazała mu właściwą drogę. Idź do Matki Bożej, a ona ci powie. To jest dar rady. Ta skromna, prosta kobieta dała swojemu synowi najbardziej prawdziwą radę. Faktycznie ten chłopiec powiedział mi: popatrzyłem na Matkę Bożą i poczułem, że muszę zrobić to, to i to. Ja nie musiałem nic mówić. Wszystko już zostało powiedziane przez jego mamę i przez samego chłopca. To jest dar rady. Wy, mamy, macie ten dar. Poproście o niego dla waszych dzieci. Dar doradzania dzieciom jest darem Boga. Papież Franciszek, mama, Matka Boża i chłopiec. Audiencja generalna 7 maja 2014 roku. Błogosławiona jesteś między niewiastami, ponieważ przyniosłaś nam błogosławionego. Przypomnij dziś sobie spotkanie Maryi z Elżbietą i zatrzymaj się na słowa: błogosławiona jesteś między niewiastami. I powtórz 3 razy dopowiadając: ponieważ przyniosłaś nam błogosławieństwo. Poproś przez świętego Józefa i Matkę Najświętszą o dar umiejętnego doradzania dzieciom, o dar umiejętnego prowadzenia dialogu z dziećmi, po to, aby przekazać im fundamentalne wartości, na których w przyszłości oprą swoje życie.
Jeżeli masz dość dorosłe dzieci, żeby mogły zrozumieć, zaprowadź je do kościoła parafialnego, przed obraz albo figurę Matki Bożej i opowiedz dziecku historię o Maryi, błogosławionej, bo przyniosła nam błogosławieństwo. Powitajmy świętego Józefa. Witaj, opiekunie Odkupiciela i oblubieńcze Maryi Dziewicy. Tobie Bóg powierzył swojego Syna, Tobie zaufała Maryja. Z Tobą Chrystus stał się człowiekiem. O święty Józefie, okaż się Ojcem także i nam i prowadź nas na drodze życia. Wyjednaj nam łaskę, miłosierdzie i odwagę i broń nas od wszelkiego zła. Amen.
Po takich naszych osobistych przemyśleniach przyjrzyjmy się, na czym polega relacja świętego Józefa do Matki Najświętszej. Można by mówić dużo o uczuciu miłości, o miłości, która stała się takim stałym elementem budowania wzajemnych relacji, ale myślę, że ta miłość została bardzo dobrze jakby schowana, zabezpieczona w relacji mężczyzny i kobiety, w relacji, którą nazywamy małżeństwem. To jest istota relacji świętego Józefa do Matki Najświętszej. Święty Józef właśnie był małżonkiem Matki Najświętszej. Kiedy usłyszał od anioła słowa: nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, to było jasne, że właśnie ta relacja małżeńska będzie określała, będzie nazywała najgłębsze pokłady miłości między świętym Józefem i Matką Najświętszą. Pamiętamy z Księgi Rodzaju, że Bóg stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo, stworzył w takim razie do miłości, bo Bóg jest miłością. A więc Bóg stworzył człowieka do miłości i do relacji miłości. To bardzo ważne, ponieważ zdajemy sobie sprawę z tego, że miłość jest elementem najbardziej łączącym małżonków. Święty Józef, można powiedzieć, kochał Matkę Najświętszą tak bez pamięci. Był zakochany bardzo mocno. I Matka Najświętsza była dla niego kimś bardzo ważnym. Żeby zobaczyć, jak bardzo ważnym, odnieśmy się znowu do Księgi Rodzaju, do momentu stworzenia Ewy dla Adama. Oto Pan Bóg czyni to w ten sposób, że zsyła na Adama sen, po to, żeby sen w swoim źródłosłowie jest porównany do śmierci. Tak bardzo Pan Bóg oddziela Adama od aktu stworzenia, żeby Adamowi i wszystkim mężczyznom nie przyszło do głowy, żeby z tego powodu, że Ewa została tak, a nie inaczej stworzona, żeby w jakiś sposób panować nad kobietą. Kobieta i mężczyzna są godni co do równości, równi co do godności, tak można powiedzieć. I dlatego, kiedy Pan Bóg pozwolił Adamowi spojrzeć na Ewę, to Adam zobaczył, że Ewa jest kością z jego kości, że jest dla niego po prostu darem. I trzeba powiedzieć tak, że Matka Najświętsza była ogromnym darem dla świętego Józefa. Święty Józef po prostu z pewnością myślał o tym, że nie zasłużył właśnie na taką żonę, że ta żona jest wielkim wydarzeniem w jego życiu, dlatego że Pan Bóg mu ją ofiarował, że Pan Bóg mu ją dał i Pan Bóg ją dla niego poświęcił. I oczywiście trzeba powiedzieć tak, że kobieta i mężczyzna są stworzeni do jedności, ale w różnorodności. I to jest oczywiste, że kobieta i mężczyzna bardzo różnie reagują na to, co przychodzi do nich. Zwłaszcza bardzo różnie reagują na problemy, które się pojawiają. Ktoś kiedyś powiedział, że serce kobiety jest jak potężne lustro. Jeżeli uderza w nie jakiś problem, jakiś kamień problemu, to wtedy to lustro rozpada się na kawałki. Kobieta to bardzo mocno przeżywa. Natomiast mężczyzna jest jego serce jest jak witraż.
Jedno uderzenie problemu wybija jedną szybkę. Mężczyzna szybko się zbiera, idzie dalej. Ale Pan Bóg jakby w swoim planie przewidział, żeby kobieta i mężczyzna uzupełniali się i wzajemnie ze sobą współpracowali po to, żeby stworzyć jedność. I dlatego kobieta i mężczyzna są jednością. Święty Józef doskonale uzupełniał Maryję. Kiedy czytamy w Ewangelii Mateusza fragment, gdzie Józef dostaje polecenie, żeby szybko udać się do Egiptu, to ewangelista, opisując całą tę scenę, pokazuje, że Józef, dostając zadanie od Pana Boga, podejmuje działanie kobiety izraelskiej. Kobieta izraelska przygotowywała dziecko do podróży. Tutaj Józef podejmuje to zadanie. Ta wymienność ról, ta jedność w różnorodności pozwalała Józefowi budować jedność również w taki sposób niestereotypowy, zupełnie inaczej niż to zazwyczaj bywało w rodzinach izraelskich. Jedność w różnorodności. Kobieta bardzo różnie reaguje na wiele spraw, ale kiedy, i zdajemy sobie z tego sprawę, kiedy ma bezpieczeństwo ze strony mężczyzny, kiedy mężczyzna staje się takim dla niej oparciem, kiedy staje się takim zwierciadłem, w którym ona może się przejrzeć, kiedy mężczyzna akceptuje sposób jej funkcjonowania, podejmowania decyzji, przeżywania pewnych rzeczy właśnie po swojemu, po kobiecemu, to wtedy mężczyzna, wtedy kobieta rozkwita, wtedy kobieta staje się właśnie taką osobą, która pragnie budować jedność. Myślę, że właśnie święty Józef przy Matce Najświętszej stawał się w pełni mężczyzną. Najpierw małżonkiem, a potem stawał się ojcem, kiedy Maryja, i tu jest taki fragment z medytacji, bardzo mocno podkreślony przez papieża Franciszka, Maryja stała się nie tylko darem, ale błogosławieństwem dla Józefa. Błogosławieństwem dlatego, że urodziła pobłogosławionego. I to był jeden z powodów, dla których Józef był bardzo blisko Maryi, ponieważ był również blisko małego Jezusa. Trzeba powiedzieć tak, że planem Pana Boga dla Każdego ze współmałżonków jest drugi współmałżonek. Myślę, że święty Józef bardzo dokładnie wpatrywał się w Maryję po to, żeby odczytać plan Pana Boga, bo im bardziej kochał Maryję, tym bardziej zbliżał się do Pana Boga. I im bardziej był w relacji z Panem Bogiem, tym Pan Bóg okazywał Maryi również swoją miłość, bo tak to funkcjonuje. Taki jest plan Pana Boga, żeby małżonkowie czerpali miłość od samego Pana Boga. Dlatego zbliżając się do Pana Boga, małżonkowie zbliżają się także do siebie. Myślę, że warto w naszych rodzinach, w naszych relacjach, w naszych małżeństwach pomyśleć właśnie, na ile my zbliżamy się do Pana Boga, na ile kochamy Pana Boga, bo trzeba jasno powiedzieć, bo poprzez Ciebie Pan Bóg kocha współmałżonka. Jeżeli czasami współmałżonek przeżywa chwilę samotności, to to oznacza, być może oznacza to, że Ty gdzieś oddaliłeś się od miłości Pana Boga, bo nie jesteś w stanie przekazywać tej miłości od samego Pana Boga. Święty Józef był dobrym małżonkiem. Święty Józef właśnie na tym poziomie budował relacje z Matką Najświętszą. I może tak na zakończenie tej medytacji takie odniesienie historyczne, jak wyglądał ślub Józefa i Maryi. Zaślubiny w Izraelu były dwuczęściowe. Oto najpierw spotykały się rodziny po to, żeby uzgodnić warunki funkcjonowania nowego małżeństwa, podpisywały kontrakt i to był ten moment zaślubin. Ale te zaślubiny miały swój finał. Od tego momentu podpisania takiego kontraktu małżonek wyruszał w drogę, żeby zarobić na zbudowanie domu, żeby zabezpieczyć byt. Jakby zaczynał budować takie siedlisko dla przyszłej rodziny. I kiedy dom był gotowy, to wtedy w uroczystym orszaku przyjaciel oblubieńca przyprowadzał pannę młodą. I wtedy odbywało się wesele, podsumowanie, wejście oblubienicy do domu pana młodego. Myślę, że i wtedy Około 2 tygodni tam w tamtych czasach, po okresie żniw, w czasie jesiennym zazwyczaj odbywały się te wesela, odbywało się wielkie święto. Myślę, że bardzo podobnie wyglądał ślub Józefa z Maryją. Ci małżonkowie uczestniczący w historii zbawienia równocześnie byli przecież wprost z tego narodu. Oni właśnie w ten sposób świętowali ten moment, kiedy spotkali się wzajemnie i kiedy okazali sobie wzajemnie relacje. Obydwoje wzrastali w głębokiej miłości do siebie. I dlatego dzisiaj módlmy się w intencji wszystkich małżeństw. Módlmy się o to, żeby małżonkowie potrafili zrozumieć, że są dla siebie darem, żeby przez wstawiennictwo świętego Józefa o to będziemy prosili, że są wzajemnie dla siebie darem, że są bardzo różni, żeby zaakceptowali tą wzajemną różność, ale równocześnie, żeby pozostawali w niekończącym się dialogu, żeby wypełnić tę misję, którą otrzymują małżonkowie, żeby stać się jednym ciałem i jedną duszą, żeby pragnienia współmałżonka były na pierwszym miejscu. Módlmy się w litanii właśnie prosząc świętego Józefa, żeby był pod tym względem takim przemożnym patronem, żeby wypraszał dla małżonków właśnie taki dar budowania relacji małżeńskich opartych o takie biblijne wartości. Odmówmy litanię.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo.
Módl się za nami.
Święty Józefie.
Módl się za nami.
Przesławnym potomku Dawida.
Módl się za nami.
Światło patriarchów.
Módl się za nami.
Oblubieńcze Boga Rodzicy.
Módl się za nami.
Przeczysty stróżu Dziewicy.
Módl się za nami.
Żywicielu Syna Bożego.
Módl się za nami.
Troskliwy obrońco Chrystusa.
Módl się za nami.
Głowo Najświętszej Rodziny.
Módl się za nami.
Józefie Najsprawiedliwszy.
Módl się za nami.
Józefie Najczystszy.
Módl się za nami.
Józefie Najroztropniejszy.
Módl się za nami.
Józefie Najmężniejszy.
Módl się za nami.
Józefie Najposłuszniejszy.
Módl się za nami.
Józefie Najwierniejszy.
Módl się za nami.
Zwierciadło cierpliwości.
Módl się za nami.
Miłośniku ubóstwa.
Módl się za nami.
Wzorze pracujących.
Módl się za nami.
Ozdobo życia rodzinnego.
Módl się za nami.
Opiekunie dziewic.
Módl się za nami.
Podporo rodzin.
Módl się za nami.
Pociecho nieszczęśliwych.
Módl się za nami.
Nadziejo chorych.
Módl się za nami.
Patronie umierających.
Módl się za nami.
Postrachu duchów piekielnych.
Módl się za nami.
Opiekunie Kościoła Świętego.
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami
Ustanowił go Panem domu swego.
i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki, Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
I módlmy się jeszcze. Pomnij o najczystszy oblubieńcze błogosławionej Dziewicy Maryi, mój najmilszy opiekunie, święty Józefie, że nigdy nie słyszano, aby ktokolwiek, kto ucieka się pod Twoją opiekę i błaga o Twoją pomoc, pozostał bez pociechy. Tą ufnością ożywiony przychodzę do Ciebie i z całą gorącością ducha Tobie się polecam. Nie odrzucaj mojej modlitwy, przybrany Ojcze Odkupiciela, ale racz ją przyjąć i łaskawie wysłuchać. Moi drodzy, dziękuję za wspólną modlitwę. Dzisiaj poruszyliśmy bardzo ważny temat. Od jutra będziemy rozważali przymioty świętego Józefa. Będziemy przyglądali się, w jakich sytuacjach, w jakich wydarzeniach brał udział, w jakich sytuacjach, jak funkcjonował. Myślę, że to będzie dobry czas. Natomiast chciałbym powiedzieć tak, że zaczęły napływać do nas świadectwa. Właśnie teraz, przed ogłoszeniami, chciałbym zawsze takie jedno świadectwo przeczytać. Zapraszam do tego, żeby napisać takie świadectwo. Nie wszystkie uda się być może przeczytać, ale przeczytamy te, które będą takie bardzo ważne, bardzo kluczowe też dla naszych rozważań. Jeden z księży napisał do nas, czy będzie opublikowany akt oddania się Panu Jezusowi przez wstawiennictwo świętego Józefa. Oczywiście będziemy to publikować po to, żeby można było też potem innych zaprosić i żeby ktoś mógł odsłuchać sobie tych rekolekcji, które będą w internecie już potem samodzielnie i żeby mógł też oddać swoje życie Panu Jezusowi przez wstawiennictwo świętego Józefa. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, niech Pan Bóg błogosławi, niech święty Józef z Matką Najświętszą czuwa nad Wami i do jutra, do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Teraz udzielę Wam błogosławieństwa i krzyżem misyjnym i pożegnamy się. Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźmy w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Wszystkiego dobrego, dobranoc z Panem Bogiem.
Chciałbym Cię odnaleźć w zamyślonych oczach, usłyszeć Cię w deszczu albo szybkich krokach. Chciałbym Cię odnaleźć w dłoniach nieznajomej, pragnącej dziś tańczyć, trochę zaskoczonej. Uśmiech Twój we mnie jest, kocham Cię, szukam Cię. Spraw, bym był przeźroczysty, niech ktoś zobaczy Ciebie. Spraw, żebym był czysty, jak światło na niebie. Wiem, że Ty możesz wszystko, ja nad śnieg wybieleję. Bo Ty dajesz miłość, Ty dajesz nadzieję.
Wiem, że jesteś blisko, czule na mnie patrzysz. Pilnujesz mych kroków, drogę prostą znaczysz. Chciałbym Cię odnaleźć i powiedzieć komuś, że widzę Cię z bliska, gdy wracam do domu. Uśmiech Twój we mnie jest, kocham Cię, szukam Cię. Spraw, bym był przeźroczysty, niech ktoś zobaczy Ciebie. Spraw, żebym był czysty, jak światło na niebie. Wiem, że Ty możesz wszystko, ja nad śnieg wybieleję. Bo Ty dajesz miłość, Ty dajesz nadzieję.